Twoje dziecko wybiera się na studia do Poznania? Może być idealny moment, żeby pomyśleć o inwestycji w nieruchomość. Płacenie za wynajem mieszkania dla Twojego dziecka to dziesiątki tysięcy złotych, które znikają bezpowrotnie. Kupując dla swojego dziecka mieszkanie blisko kampusu Morasko, zapewnisz mu nie tylko komfort i bezpieczeństwo, ale także zainwestujesz w nieruchomość, która będzie procentować na przyszłość. Co mogę Ci zaproponować? Kameralne, nowoczesne osiedle od renomowanego poznańskiego dewelopera, szeroki wachlarz mieszkań od dwupokojowych mieszkań z aneksami bądź z osobnymi kuchniami po większe metraże, a także mniejsze kawalerki. Parterowe mieszkania posiadają ogródki, a wszystkie inne na piętrze posiadają przestronne balkony. Komórki lokatorskie, miejsca parkingowe, bliskość sklepów, szybki i łatwy dojazd do miasta, a także bliskość uczelni. Czy Twojemu dziecku coś więcej potrzeba do szczęścia? Za ten projekt odpowiada Duda Development, deweloper znany z jakości, a my jako Advestor Premium House zostaliśmy wybrani partnerem sprzedaży, aby zapewnić Ci bezpieczeństwo i komfort zakupu. Zrób pierwszy krok, skontaktuj się z nami, a my pomożemy wybrać idealne mieszkanie dla Twojego dziecka.